Chwała Jezusowi Chrystusowi. Uważajcie na przekręty pieniężne. Nie dajcie się zbyt łatwo zmanipulować i oszukać. Pod jakim względem? Jak ktoś do was przychodzi i prosi was o pieniądze. Zwracajcie uwagę, nawet jak w komentarzach ktoś do was pisze, pod na przykład kontem danego jakiegoś ewangelisty czy jakiegokolwiek człowieka, który służy Bogu i głosi Ewangelię. Bo robią konta fejkowe, oszukańcze konta robią i wyciągają, mogą wyciągać z ludzi pieniądze. Kiedyś stało się coś takiego u mnie, że był człowiek, który chciał na głośnik, żeby głosić Ewangelię. No to kupiłem mu ten głośnik. Kupiłem mu ten głośnik, mimo że był on tam z Filipin i tak dalej, ktoś by powiedział, że naiwnie. Owszem, ktoś by mógł tak powiedzieć. Potrzebował jedzenia, dostał jedzenie. Kupiłem mu ryż i tak dalej. Ale w pewnym momencie akcja była bardzo dziwna, bo on chciał drona. I wtedy się zakończyły nasze przeprawy, że tak powiem, przygody wspólne. Dlatego bądźcie trzeźwi, bądźcie czujni, nie dajcie się zwieść. Nawet jeśli ktoś zbiera na jakąś fundację, nawet jeśli ktoś zbiera na jakieś tam dobroczynne cele, to miejcie trzeźwość i uważajcie, bo to są wasze siły, to jest, to jest wasza energia i możecie po prostu tą energię źle ukierunkować. Zasuwacie w robocie, a później możecie dać to złodziejowi za darmo. Kłamcy, który wykorzystuje, wykorzysta diabeł przez taką osobę, wykorzysta okazję, żeby dorobić się kosztem tego, że albo to chrześcijanin to pomaga i tak dalej, powinien pomagać i tak dalej. I mogę nawet, tak jak powiedziałem już kiedyś, że diabeł przeciwko Chrystusowi przyszedł i też wersetami z Biblii, słowami z Biblii próbował działać. Jezus, Pan, Pan Jezus się nie dał zwieść i my powinniśmy nie dawać się zwieść. To, że ktoś przychodzi i czegoś chce, nie znaczy, że ma czyste intencje. Trzeba próbować ludzi. Inna sytuacja. Szedłem po y, Śródmieściu. Gościu chce pieniądze na jedzenie, bo rzekomo na jedzenie. Ja miałem akurat, chwała Bogu, miałem kebaba w ręku, jadłem go. Mówię, no masz, to masz. Ugryzionego takiego. On nie chciał.
I został poddany po prostu próbie i się okazało, jako ma, jakie ma zamiary. Bo jak ktoś jest głodny, to i ugryzionego by wziął. Nawet skrawek, nawet kawałek by wziął, nic by nie narzekał. Że, że, że co, że wodę by dostał na przykład, y, którą ktoś wcześniej pił, albo dostałby kawałek chleba. To by piał z zachwytu, jakby był naprawdę głodny. A jak nie jest głodny i zbiera na coś innego, no i po tym wszystkim, po tym co zobaczyłem, po tym czego doświadczyłem, zdałem sobie sprawę, że po prostu ogromnie niebezpieczeństwo jest ogromnie duże. Jest, są niebezpieczne czasy. Gościu jakiś napisał do mnie z innego konta, chciał pieniądze na biedne dzieci w Afryce i tak dalej. Chciał pieniądze. A konto łudząco podobne do, do, yy, do takiego znanego konta na YouTubie. I to w komentarzach. Ja was przestrzegam. Przestrzegam was naprawdę, co robicie ze swoimi pieniędzmi. Ktoś powie, ja też taki, też taki byłem, że tu chciałem bezdomnym, tu to, tu tamto. Powiem wam prawdę, jak jest z tym wszystkim. Bo stojąc na, na Śródmieściu, stojąc na patelni, zobaczyłem, jak ci bezdomni się zachowują. Podszedł do mnie człowiek, który był bezdomny, yy, który, można powiedzieć, no teraz ma mieszkanie, bo tam u kogoś mieszkał, jakiegoś ziomeczka. I powiedział mi taką rzecz, że on tam miał jakieś jedzenie i komuś dał, a ten rozpy- rozsypał to dla ptaków, a później następnego dnia go prosił znowu, żeby mu pomógł. Czy coś takiego. I ten gościu mi powiedział, że jak, że on zaczął się mobilizować. Zaczął puszki zbierać, butelki i mówi, że dziennie to nawet dwieście złotych mógł wyciągnąć. Ale się podniósł, zaczął coś robić. A tu przychodzę do jakiegoś kogoś innego i powiedzmy, no powiedzmy, że on się pyta, co on ma zrobić. Ja mu mówię, pracę masz poszukać, znajdziesz pracę, odłożysz trochę pieniędzy, wynajmiesz sobie lokum. A jak nie zaczniesz szukać, nie, nie, nie spróbujesz nic zrobić, to on może tak stać dalej. Stać w miejscu, palić, powiedzmy, ktoś może papierosy albo pić se yy, alkohole. Ja widziałem takie rzeczy, że tutaj ktoś jest miły i podchodzi i tak dalej, chce się pomodlić i tak dalej, dostaje jedzenie powiedzmy, a później y, siedzi z jakimś facetem, palą papierosy, przychodzi jakiś inny, a on się do niego rzuca, burzy. Ja widziałem, że on miał y, na przykład zranienie jakieś, że tam oberwał od kogoś, nie? A przychodzi ktoś inny i się do niego burzy. To nie jest dobry owoc. Trzeba uważać.
To też zauważyłem. Mnóstwo takich się rzeczy nauczyłem tam, przebywając z nimi na tej patelni, bo ja tam chodzę głosić. I diabeł robi takie myki, żeby mnie zatrzymać. A to przez, a to przez jakąś kobietę, która do mnie, yy, powiedzmy, będzie wydzwaniała i będzie próbowała mnie zatrzymać, żebym nie poszedł głosić. Nawet w wierze, ludzie w wierze, którzy mówią, że wierzą, przychodzili i powiedzmy pouczali mnie, a jak ja to mam głosić, a jak mam to ja mam robić i tak dalej. Próbowali mnie pouczać. I podcinali mi skrzydła, żebym nie chodził, nie robił różnych rzeczy. W domu atak, na ulicy atak, w pracy atak. Podcinanie skrzydeł. I tak dalej, i tak dalej. Takie rzeczy się zaczęły dziać. Żebym tylko nie wyszedł. Żebym tylko nie wyszedł i nie mówił o Chrystusie. Dlatego ja was przestrzegam, bardzo was przestrzegam, z kim się zadajecie, z kim się spotykacie, komu użyczacie swoich pieniędzy, w jaki sposób pomagacie ludziom, bo wasza pomoc może być zupełnie nietrafiona. Możecie po prostu stracić swoje siły, swoją energię, a ktoś jak pijawka może przyssać się do was i po prostu jechać na waszych plecach. A wy będziecie fundatorami jego uzależnień. Alkoholu, papierosów, fundatorami jego wymysłów. Bardzo mi się nie podobało, jak ktoś y, prosił mnie, o kup mi kawę, kup mi kawę albo coś tam. Dostał tą kawę, a później tak, wypił ją odrobinę i zostawił. Jak ja widzę coś takiego, to po prostu no, sorry, ale nie chcę iść w tym kierunku. Dlatego warto jest uważać, komu się pomaga, jak się pomaga i czy on jest warty tej pomocy. Za Panem Jezusem też chodziło mnóstwo ludzi, On rozmnażał chleb i tak dalej, a chodzili za Nim dla, dlaczego? Bo chcieli się najeść do syta. Bo chcieli się najeść. Nie chodziło być może często o królestwo, o szczere intencje, szczere zamiary serca. Chodziło o pokarm przemijający, żeby się po prostu nasycić. A w tym przypadku, co powiedziałem, na Śródmieściu jest mnóstwo ludzi, którzy nie chcą się nasycić. Oni chcą po prostu zebrać kasę, napić się albo jeszcze dla kogoś pracują. Nie wiem. Nie wiem tego. Pewnego razu, jak głosiłem i wracałem z głośnikiem, przyszedł człowiek, który chciał pieniądze, który chciał jedzenie, coś tam i miał demona. Miał demona i chciał mi założyć rękę na głowę.
Ale się zo, w porę się zczaiłem, złapałem go za rękę, żeby nie zdążył mi jej włożyć na głowę. Myślisz, że świat duchowy nie istnieje? Że świat duchowy po prostu sobie śpi? Że diabeł nie działa? To jesteś w, w grubym błędzie, jeśli tak myślisz, kimkolwiek jesteś. On działa na okrągło i próbuje różnymi sztuczkami, żeby zatrzymać Ewangelię i żeby wpakować człowieka w grzech jakiś, żeby był tkwił w potępieniu, albo żeby tkwił w nędzy, żeby był biedny i nie mógł się ruszyć nigdzie, żeby ciągle tracił na każdym kroku, żeby był oszukiwany.